Frajerze, walisz?
Dostałeś dwa buty i się wyjebałeś. Wypierdalaj, kurwa, śmieciu. Idź, kurwa, w pizdu stąd. Ty tam sobie na reczka, na słoweczka, nie kurwa na mnie. Miałeś dwa buty, kurwa, na pysk i kurwa poszedłeś. Zajebałeś mi dwa strzały, ja wstałem i co, kurwa? Dostałeś dwa, kurwa, i leżałeś jak śmieć. Wracaj, kurwa, po tych swoich ty. To i kurwa kozak z ciebie. Jeszcze kurwa raz, śmieciu, kurwa, ściemnisz na temat mojej kobiety.
Żywy za to, za palenie gazem będziesz kurwa zajebany.
Co ci mogę ja zajebać, kurwa, chcesz? Śmieciu jebany? Co chcesz, kurwa? Jeszcze raz o mojej kobiecie wspomnę, to cię kurwa zajebie. Ja cię zajebie na twoim osiedlu, kurwa, śmieciu jebany.
Frajerze, będziesz kurwa swoją... Zobaczysz, co będziesz miał za to, nie?
Ty jeszcze broń wyciągnę chcesz, kurwa. Masz problem? To kurwa chodź, się cofnij. trzysta metrów, kurwa. Wypierdalaj stąd, kurwa. Ty kurwa cwaniakować możesz w internecie, do chuja, nie kurwa do mnie. Co ty kurwa do mnie masz? Wypierdalaj kurwa stąd i po prostu nie jest to twoje osiedle i cwaniaku sobie w internecie. Weź chłop, idź kurwa, idź.
Zesrałeś, kurwa.
Co się zesrałeś, kurwa?
Dostałeś kurwa dwa strzały.
Dobra, nie pierdol, nie cwaniaku, wypierdalaj.
Dostałeś dwa strzały i
Wypierdalaj ci mówię, kurwa, wypierdalaj, kurwa.
wyciągnąłeś gaz, kurwa, śmieciu.
Jeszcze raz, kurwa, cwaniaku.
Wyciągnij gaz, no, wyciągnij.
No i masz, kurwa, jeszcze raz.
No, wyciągnij, kurwa, gaz, śmieciu, znowu.
Wypierdalaj, kurwa.
Jesteś, kurwa, śmieciem, to gaz wyciąga.
Bo co? Bo co, dostałeś dwa strzały i kurwa padłeś?
Znowu się boisz, kurwa. Słuchaj, weź, weź.
Wypierdalaj, chłopie.
Za, za wyciąganie gazu będziesz, kurwa, łamany, śmieciu.
Chłopie, wyciągnąłeś dwie, dwa strzały, dostałem i co? Dostałeś dwa buty i się wyjebałeś. Dobra, nie mam o czym tobą gadać, kurwa.
Gaz wyciągasz, frajerze jebany.
Ty, frajerze, zajebałeś mi dwa strzały, nie byłem jak Zalewski, kurwa. Dostałeś dwa buty i się wyjebałeś jak śmieć, kurwa. I to kurwa na brzuch, no ten łeby duży, co, wypierdalasz teraz? Taki kurwa cwaniak jesteś? Się zawijasz? Chuj ci na łeb, kurwa. Cwaniaczku. Ciągnij pałę, kurwa. Ty, jak ty jesteś jaka kurwa i tak się założysz, to będziesz kurwo, słuchaj. Jebane kurwa, wypierdalaj. Ja mówiłem, że po pijaku nie będę się bił. Chłop, ty, chłop mi zajebał dwa strzały, ty, nic mi nie ruszyło, dostał na początku buta, kurwa, na ten, na brzuch. Się wyjebał jak szmata, drugiego dostał, się wyjebał jak na szmata. Zajebał mi dwa strzały, ty. Zaczął mnie ciągać, kurwa. <laughs> Przestań. Mnie, kurwa, policzę na łeb. <clears throat> No właśnie. Nie wypierdalasz, Maciej, ja powiedziałem. Ja po pijaku nie będę. Przyjechał, co dostał, kurwa, jak dostał. Ja powiedziałem, nie po pijaku, na trzeźwo. A się, kurwa, zeszałem. Ja powiedziałem, jak ktoś mówi w internecie i ściemnia takie rzeczy i się zachowuje jak kurwa, to jako kurwa będzie traktowany. I mnie nie obchodzi, tak? I tyle, no. Szmaciarz. Tyle, co on nakłamał, tyle on co narobi problemów. No to niech się nie, się nie dziwi, że jak po pijaku nie chce łapy wyciągać. Choć dostał tam też swoje <laughs> dwa kopy, chłop dobry jest. Wyskakuje, to dostał jednego takiego kurwa bebechy, <clears throat> drugiego bebechy. Uuu, coś tam, coś tam, coś tam, zaczął, zajebał mi jednego, chyba strzała drugiego. Gdzie słaby, bo nie widać. Chłop ma uderzenie jak dziewczynka. I tyle, no. Ja powiedziałem, nie po pijaku, nie w taki stan. No. To ktoś jest naćpany, no. Z naćpanimy trzeba tak walczyć. I tyle, no.